Proszę Państwa, mamy spektakularny knockout w stylu Lyoto Machidy, co powiedział już wcześniej Mateusz Borek. Właśnie dzisiaj Luis Henrique da Silva zadebiutował w klatce K S W i pokonał Tomasza Narkuna w sposób naprawdę wyjątkowy. Po prostu gratuluję.
É, você conseguiu fazer mais um nocaute espetacular. Primeira coisa, ela gostaria de te parabenizar.
Obrigado. Obrigado, eu quero agradecer a, a, primeiramente a Deus, segundo a galera do K S W, por ter me dado uma oportunidade, acreditar no meu trabalho e sempre que eu vim aqui eu vou dar o meu melhor.
E, Przede wszystkim chciałbym podziękować Bogu, a po, po drugie, na drugim miejscu Federacji K S W za to, że dała mi okazję do tego, żeby przyjść, przy, przyjechać tutaj, pokazać swoją, e, swoją pracę, to jak trenuję i obiecuję, że za każdym razem dam z siebie wszystko.
E, Zapytam o tę pierwszą rundę, ponieważ Tomek tam usilnie starał się wykluczyć głowę, w jakiś sposób e, naciskać. E, Czy czuł jakiekolwiek zagrożenie w tamtym momencie?
E, na primeira round ele estava querendo, ele estava tentando pegar a sua cabeça, né? Você estava sentindo aquela pressão nesse momento, né? Você tá- como estava se sentindo nesse momento?
É, eu tava porque foi um golpe que eu, eu nunca tinha recebido. Eu, eu já tinha conhecido aquela estabilização, mas nunca uma finalização daquele lugar. Realmente eu tava, eu tava meio perdido naquela hora.
E, faktycznie e, no, udało mu się mnie zaskoczyć w tym momencie. E, właściwie jeszcze nigdy nie miałem do czynienia z tą konkretną techniką, dlatego w tym konkretnym momencie no już prawie wydawało mi się, że przegram, ale ostatecznie wszystko potoczyło się inaczej.
E, Chciałam jeszcze zapytać o e, moment nokautu, bo i wyczytanie tego, że Tomek rzeczywiście opuszcza te ręce. E, Czy to było duże ryzyko? Jak, jak bardzo kopnięcia stanowią e, element gry e, Henriquego?
Você está acostumado de usar chute também? Tipo, é, esse, esse momento você é, você estava pensando que você está arriscando alguma coisa? Como, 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 como é que foi?
É, eu já tenho outros nocautes por chute também, mas nunca uma ponteira.
Uhum.
É, treinei muito esse mês pra essa luta, esse, esse tipo de chute, e deu certo. <laughs>
E, Zdarzyło mi się już e, często nokautować moich przeciwników różnego rodzaju kopnięciami, ale nie tym konkretnym, które Brazylijczycy nazywają Ponteira. E, bardzo dużo trenowałem go, e, to ko- konkretne kopnięcie pod kątem tej konkretnej walki właśnie ze względu na, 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 na te luki, które zauwa- zauważyłem, no i się udało.
E, Dlatego zawsze powtarzam, że jednak analizowanie e, zawodników się opłaca w czasach, w których e, możemy, mamy dostęp do tych wszystkich filmików i tak dalej, bo zauważyłam ostatnio, że dużo e, zawodników tego nie robi. W takim razie ja po prostu polecam wam e, celebrować e, szczęście i e, cieszyć się z tym zwycięstwem i czekamy na e, kolejny występ w klatce K S W.
Mm, é, por isso que, exatamente por isso que ela a- a- acha que vale a pena anali- analisar o, o jogo do seu adversário, porque a gente vive no, numa época que é muito fácil, né? Tipo, pegar todos os materiais. E agora é só tempo de comemorar a vitória, né?
É, é, realmente a gente analisou muito o jogo dele e que bom que nós treinamos do jeito certo.
E, No, jakby potwierdzamy to, co powiedzieliśmy wcześniej, czyli e, poświęciliśmy mnóstwo czasu na to, żeby analizować e, styl Tomasza Narkuna i tym bardziej się cieszymy, że wszystko poszło po naszej myśli.
Gratulacje i piątka.
Muito e, parabéns i boa sorte.
Obrigado, obrigado,
<laughs>
Obrigado, obrigado.
obrigado.